Jest środa, 20 marca, a ja właśnie kupiłam bilet do kina, do którego pójdę sama, ponieważ trzeba wychodzić ze swojej strefy komfortu. A to jakby zawsze było takim moim odległym planem, żeby do niego pójść, tylko zawsze, nie wiem, czekałam na coś i nie wiem, po prostu jakoś nie było okazji, ale no powiedziałam sobie, że w tym roku trzeba znaleźć taką okazję, trzeba znaleźć okazję w ogóle do różnych nowych rzeczy, do wychodzenia właśnie z tej strefy komfortu, do próbowania nowych rzeczy, do po prostu łapania takiej chwili i samemu dawania sobie takiej chwili, która daje wspomnienia. I może to jest tylko wyjście do kina na bajkę, bo idziemy na Kung Fu Pandę, ale nadal, nadal to będzie dla mnie wspomnieniem mega miłym. Jest 12:40, seans mamy o 17:50, więc trzeba się już pomału ogarniać, bo po pierwsze muszę zjeść śniadanie, bo od rana sprzątałam i tam trochę czytałam książkę, więc jeszcze go nie zjadłam. A po drugie chciałabym iść na zakupy i no wiecie, zanim się uszykuję, zanim wyjdę z domu, no to trochę to zajmie. Zanim wrócę, rozpakuję zakupy, zanim w ogóle dojadę do galerii, pojedziemy do Wrocławii, no to też trochę minie. No chciałabym być też trochę wcześniej, bo chcę wejść do Bershki, oddać parę rzeczy, które ostatnio zamówiłam. Ale też chcę odebrać jedną paczkę, bo zamówiłam kolejną rzecz z Bershki. So, I can't wait, I'm just a girl, sorry. Tak jakoś wyszło. Mam ostatnio taką obsesję na kupowaniu ubrań, że wy sobie nawet nie wyobrażacie. Ale jest mi z tym bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dobra, pokażę Wam na szybko. Mam je już zapakowane w torbę, ale no na szybko zdążę Wam pokazać i pójdziemy robić sobie w końcu śniadanie. Zamówiłam, czekajcie, takie body koronkowe. Ono jest przepiękne i jeśli dzisiaj znajdę jakby je stacjonarnie w sklepie, to je kupię, tylko kupię większy rozmiar, bo w sensie ono jest dobre, ale luźniejsze myślę, że wyglądałoby trochę lepiej. I wiecie, wejdę w to, jakby zapnę się i w ogóle, ale jest takie trochę niekomfortowe, więc chciałabym je oddać.
Kupiłam spodnie, które po pierwsze są trochę za duże w talii, a po drugie one tak prześwitują. Tak prześwitują. Wiecie, ja myślałam, że okej, białe spodnie wiadomo, że będą trochę prześwitywały, ale założę sobie, nie wiem, białe spodenki, takie wiecie, kolarki czy coś takiego i będzie dobrze. Ale nie, to nie wygląda dobrze, one po prostu są straszne, w sensie są przepiękne i jak ja je ubrałam, to jestem jak o mój Boże, ale po prostu za bardzo, za bardzo prześwitują. Kurde, spadły mi te rzeczy, dobra, zaraz je podniosę. Mam też takie bermudy, one są przepiękne, kocham je, ale są takie duże, że dosłownie ze mnie spadają, więc zamówiłam właśnie mniejszy rozmiar i właśnie dzisiaj je odbierzemy i mam nadzieję, że te już będą dobre, bo nie chcę mi się kolejny raz jechać, zwracać i znowu zamawiać, a naprawdę chcę te bermudy. Po prostu są takie śliczne i mam taki piękny outfit do nich, że nie dam rady. Okej, jesteśmy w kuchni i pokażę Wam śniadanie. To będzie bardzo szybkie śniadanie, bo mam taką ochotę na jogurt z granolą. Mam jogurt taki śmietankowy, on jest bez laktozy, bo ja ostatnio mam strasznie delikatny żołądek, w sensie mnie tak boli żołądek po wszystkim i jakby jest mi tak niedobrze, że po prostu muszę trochę o niego zadbać, więc mam taki bez laktozy, mam nadzieję, że trochę mi pomoże. Mam też banana i mam czekoladową granolę i to jest moje śniadanie. Ogólnie mam ostatnio obsesję na punkcie mleka owsianego. Po prostu dosłownie muszę wypić codziennie kawę z mlekiem owsianym. Ja mam dość. Ja nie żartuję, mam dość. Dramat. Jakby... Ja wiem, że wy tego nie widzicie za dobrze w kamerze, ale użyłam tak pięknego różu i tak pięknego rozświetlacza, że kupiłam sobie ostatnio, czekajcie, zaraz wam pokażę, kupiłam sobie ostatnio nowe kosmetyki Gen Z i kupiłam sobie rozświetlacz w płynie i róż w płynie i to są chyba jedne z najlepszych kosmetyków, jakie kiedykolwiek używałam. Nie żartuję. Przepiękne są. Ubrałam się, ale nie pokazywałam Wam w co i w ogóle, bo gadałam z babcią. I idę na zakupy. Jest tak cieplutko i świeci słoneczko, więc nawet nie brałam kurtki.
Jakie piękne słońce.
Wybierz formę płatności.
Jest godzina 16. Ja właśnie zjadłam obiad i będziemy się za niedługo zbierać, bo stwierdziłam, że pójdziemy sobie na spacer do Wrocławii, bo to nie jest daleko, a poza tym też pójdę sobie do Starbucksa kupić sobie jakiś napój. W sensie mój ulubiony mango dragon fruit na lemoniadzie. Najlepsze, co w życiu piłam, naprawdę. I po prostu, wiecie, jest mega ładna pogoda, chodzę sobie w bluzie, więc trzeba to wykorzystać. No i też pójdziemy wcześniej, bo muszę iść do tej Bershki i tylko się pożalić, że byłam w Sky Towerze, bo chciałam iść do Starbucksa. Okazało się, że Starbucks w Sky Towerze jest zamknięty. Spokojnie i tak sobie kupię ten napój, bo mam na niego taką ochotę. Tylko kupię go sobie już we Wrocławiu. To jest moje szczęście. Jeszcze 2 dni temu był otwarty. Zapomniałam, że jest Starbucks na Arkadach, więc idę tutaj do Starbucksa. W sensie troszkę wydłużę sobie drogę do Wrocławia, ale to nic. Będę miała picie, będę miała swój hot girl walk. Mojego mango dragon fruit nie myli. Więc wzięłam sobie, czekajcie, wzięłam sobie peach ice tea, coś takiego. Nie jest takie dobre, no ale.
Bank PKO SA.
Okej, więc wróciłam do domu, odebrałam moje spodnie i właśnie je przymierzam. Nie zwracajcie uwagi na ten syf, proszę. I szczerze, są mega, mega super, okej? Więc jestem szczęśliwa, że nie muszę kolejnych rzeczy zwracać.
W ogóle, jak było, czekajcie, może zrobię nastrój nam tutaj, a nie... Jest lepiej. Okej, więc jak było w kinie? Było super. Jakby serio mega mi się podobało. Film też był mega super. W sensie na początku było mega fajnie, później mnie trochę nudził, tak w środku, a później na końcu znowu się, wiecie, zaczęło dziać. Więc mega mi się podobało. Jak było mi samemu? Szczerze, czułam się mega komfortowo. Wiecie, jakby, nie wiem, po prostu czułam się mega komfortowo i na pewno to powtórzę. Już wiem nawet, na jaki film pójdę. Jestem z siebie dumna, że to zrobiłam szczerze, bo jakby nie sądziłam, że się odważę. W sensie dzisiaj wiedziałam, że ja to zrobię, ale no nie wiem, na przykład miesiąc temu, czy bym o tym pomyślała? Nie. Więc widzę postępy w tym, co robię i naprawdę, naprawdę mi się to podoba. Tyle chciałam powiedzieć. Byłam jeszcze w Biedronce, kupiłam sobie moje ulubione ciastka, zaraz wam pokażę. Kupiłam moje ulubione ciastka i włączę sobie może coś na YouTubie i pooglądam. Taki spokojny dzień. Chciałam Wam też coś pokazać. Proszę, kupiłam sobie ostatnio kwiatki, goździki. Moje ulubione, Jezus, moje ulubione kwiaty przepiękne, białe. Uwielbiam. Okej, więc chciałam z Wami porozmawiać na temat właśnie kwiatów, dostawania kwiatów i w ogóle takich myśli z dostawaniem kwiatów. Więc ja nigdy nie dostawałam kwiatów. Ostatnio powiedzmy, że jakoś to się zmieniło, jakoś tam częściej dostaję te kwiaty, ale nadal bardzo, bardzo rzadko. Ale to nadal nie jest to samo, bo ja zawsze marzyłam o tym, żeby dostawać po prostu kwiaty od mojej wielkiej miłości i w ogóle. I ja nie mówię, że nadal tego nie chcę, bo chcę. Chcę, żeby ktoś mi kiedyś dał kwiaty i powiedział, że o Jezu, kocham cię i w ogóle bzdety. Nieważne. Jestem romantyczką, więc no. Ale nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że w końcu od jakiegoś czasu mam w głowie taką myśl, że okej, ja nie muszę czekać na tą osobę. Okej, fajnie będzie, jeśli ta osoba się pojawi, będzie dawała mi te kwiaty. Nawet nie chodzi tutaj o to, żeby mi kupowała jakieś, nie wiem, bukiety za 300 zł, tylko nawet zerwać po prostu kwiatka z pola i mnie to już będzie cieszyć, bo ja uwielbiam kwiaty. I ostatnio mam takie myśli, że właśnie czemu ja mam czekać na tą osobę, która mi będzie dawała te kwiaty, jak mogę kupić sobie te kwiaty sama. I co 2 tygodnie kupuję sobie sama kwiaty i to jest tak cudowne uczucie, że ja mogę iść do sklepu, wybrać sobie kwiaty, które ja lubię, bo to też jest ważne. <laughs> Jakby kupić sobie kwiaty, które mi się podobają, które ja lubię.
To jest tak fajne uczucie i sama sobie kupuję te kwiaty. Czekam już na osobę. Ja bardzo lubię świeże kwiaty tutaj w moim pokoju, ogólnie w mieszkaniu i nie wiem, po prostu kupuję sobie je sama i to sprawia mi naprawdę wielką radość. I to jest też taka oznaka miłości do mnie, bo ja nie wiem, to jest takie, wiecie, jak ja to lubię i ja dostanę te kwiaty sama od siebie, no to czuję się lepiej, po prostu, nie wiem, od czego to zależy, po prostu czuję się lepiej. I to jest naprawdę mega miłe uczucie, więc chciałam wam powiedzieć, dziewczyny lub chłopacy, bo chłopacy też mogą chcieć dostać kwiaty, pamiętajcie, że możecie zawsze kupić sobie je sami, wybrać sobie takie, jakie lubicie i po prostu niech wam nie będzie szkoda pieniędzy, bo to nieważne. Nieważne, czy one usną, czy nie. Po prostu ważny jest ten czas wyboru, ten czas na przykład dla mnie mega jakby ekscytujące jest wyjście z tymi kwiatami ze sklepu, trzymanie je w rękach i po prostu pójście do mieszkania. I to jest dla mnie mega ekscytujący czas, naprawdę, ja nie żartuję. I to jest już takie podnoszące na duchu i taki, nie wiem, ja się czuję wtedy pewniejsza siebie, jak mam te kwiaty w ręku i po prostu idę i po prostu dawajcie sobie tą miłość, którą chcecie dostać od innej osoby, jak tej osoby jeszcze nie ma, bo ta osoba się trafi, ta osoba będzie, ta osoba przyjdzie, ale po prostu na razie dawajcie sobie tą miłość od siebie samego, bo czemu nie? Czemu już teraz nie czuć się kochanym? Ja wiem, to jest po prostu wielka zmiana, ale naprawdę zaufajcie mi, kupcie sobie kwiaty, albo kupcie sobie coś, o czym dawno marzyliście, albo idźcie na tą randkę samemu, o której marzycie, żeby iść z miłością swojego życia. Bo po co macie czekać na osobę, jak możecie iść to teraz to zrobić samemu. Jakby... I tak właśnie żyję sobie ostatnio. Czyli nie wiem, sama idę do kawiarni, sama właśnie zabrałam się do kina, sama sobie kupuję kwiatki, sama sobie robię jakieś, nie wiem, randki z malowaniem, cokolwiek. I ja się czuję, jakby nic nie było więcej mi potrzeba, jakby ja się czuję dopieszczona, sama jakby przez siebie. Ja się czuję, jakby nic mi nie brakowało w końcu, bo wiecie, gdy tego nie miałam i gdy czekałam na tą wielką miłość, która przyjdzie w końcu, przyjdzie, ja w to wierzę, ale po prostu ja czekając na tą miłość, ja nie dawałam sobie tych rzeczy i ja się czułam, jakby czegoś mi brakowało, jakbym marnowała czas, jakby <laughs> czemu ja tak myślałam? Więc naprawdę po prostu zabierzcie siebie na tą randkę, kupcie sobie, nie wiem, te kwiaty, czy jakąkolwiek rzecz, którą chcecie, żeby wasz przyszły partner, partnerka dali wam. Po prostu dawajcie sobie tą miłość, bo to jest mega ważne.